Hejka besties, witam Was z powrotem na moim kanale, z tej strony Patrycja i dzisiaj przychodzę do Was z innym filmikiem niż zazwyczaj. Jeszcze takiego czegoś tutaj nie było, także jestem ciekawa, jak to odbierzecie. A mianowicie, nie wiem, może będzie to seria Journal with Me. Często dostaję pytania, czy to na Instagramie, czy w komentarzach na YouTubie, o to, jak wygląda mój journaling, co piszę, czy właśnie powiedziałabym o tym więcej. Mam już jeden filmik, co prawda, o tym na moim kanale, ale tam bardziej Wam tłumaczę, na czym to wszystko polega, czego używam, jakieś pomysły na formułki, a w tym filmiku, w tej serii chciałabym Wam pokazać, jak ja to robię miesięcznie, zrobić taką monthly routine, gdzie podsumowuję dany miesiąc, ustawiam nowe cele i ogólnie reflektuję się na poprzednim miesiącu. Dlatego dzisiaj chciałabym Wam przekazać wszystkie moje wskazówki na temat journalingu, pokazać Wam jak najbardziej prywatnie, jak to wygląda, ale w tym samym momencie, co ja będę pisać, Wy możecie pisać swoje przemyślenia. Możecie journalingować razem ze mną, także myślę, że jest to całkiem fajny pomysł, jak na to, że uwielbiam te tematy i od kiedy pamiętam, kochałam prowadzić wszelkiego rodzaju pamiętniki, zeszyty. Do dzisiaj, kiedy wchodzę do sklepu papierniczego i widzę te ładne zeszyty, wykupiłabym je wszystkie, ale mam już swoje perełki, więc dzisiaj wszystko Wam wytłumaczę i razem sobie podsumujemy kwiecień i przygotujemy się na maj. Jeżeli oglądasz ten filmik w innym miesiącu, to możesz zrobić to samo, tylko z poprzednim miesiącem, ale na początku pokażę Wam wszystkie moje pamiętniki, zeszyty i tak w skrócie Wam to opowiem. Także jeżeli taki temat Was interesuje, to zapraszam do subskrybowania mojego kanału, wpadnijcie też na Instagrama i zaczynamy podsumowanie kwietnia. Mój główny zeszyt, pamiętnik, journal, jak chcecie go nazywać, to jest zeszyt z firmy Leuchtturm. Zainwestowałam troszkę w ten zeszyt, kupiłam go w sklepie Paper Concept. To jest taki zwykły beżowy zeszyt w kropki. Jest on zamykany tak na gumkę, ma jakieś tam zakładki, ale generalnie jakościowo jest super. Trochę kosztował, ale od zawsze mi się marzył zeszyt z tej firmy, więc postanowiłam, że jak skończę mój pierwszy journal od zera do stu procent, to pozwolę sobie kupić taki lepszy zeszyt, bo moim pierwszym zeszytem był taki zwykły notatnik z Action, kupiłam go za jakieś sześć złotych i też jest przeuroczy, bo ma taką bardzo milutką okładkę z napisem One Thing at a Time. Kupiłam go kilka lat temu, więc nie wiem, czy będzie nadal dostępny, ale w sklepach typu Action, Teddy, Dealz znajdziecie mnóstwo bardzo ładnych zeszytów w przystępnej cenie. I taka przypominajka, że nie trzeba mieć jakiegoś super sprzętu na sam początek, bo to naprawdę nie jest potrzebne. Jeżeli chodzi o pisanie, to ja używam zazwyczaj tylko jednego cienkopisu z Mikronu i ewentualnie jakichś mazaczków, które nazbierałam kilka lat temu z jakiegoś Lidla, sklepów plastycznych, ale aktualnie nic nie kupuję, bo wiem, że tego nie potrzebuję, a jeżeli mi się kończy, no to idę do sklepu plastycznego i kupuję tylko takie cienkopisy z Mikronu, to są moje ulubione. Ja używam grubości zero dwa, zero cztery albo zero trzy. Czasem do niego wracam i łapie mnie cringe, kiedy czytam myśli moje sprzed kilku lat, ale byłam z niego bardzo zadowolona. No, jakby uzupełniłam go w stu procentach, więc jest to taka fajna pamiątka. I mam jeszcze jeden journal i jest to bardzo popularny na TikToku czy Pinterestie five minute Journal. Jego dostałam od firmy Intelligent Change i ten zeszyt, jak z nazwy wynika, polega na pięciominutowym journalingu codziennie, ale chodzi o to, że codziennie zapisujecie rano, za co jesteście wdzięczni, what would make today great, daily I na koniec dnia wieczorem zapisujecie sobie highlights of the day, what did I learn today. I to jest spoko opcja, jeżeli nie macie dużo czasu na journaling, a chcecie właśnie sobie zapisać jakieś rzeczy, za które jesteście wdzięczni, tak chwilę się zatrzymać i docenić to, co macie tu i teraz. I teraz już przejdziemy sobie do podsumowania kwietnia. Będę to robić właśnie w tym dzienniku. Mam taką ładną stronę tytułową, gdzie wzięłam jakiś cytat, jakieś kwiatki. Ja bardzo lubię tak artystycznie przelewać swoje myśli na kartkę, więc staram się go prowadzić ładnie, ale nie zawsze mi się chce. Czasem jak zapisuję brain dump, to po prostu biorę cienkopis i zapisuję, jak się czuję. Ale jeszcze moja porada taka przed tym, jak usiądziecie do journalingu. Ogarnijcie swoją przestrzeń przed, wyczyśćcie biurko, żeby nie znajdowało się na nim za dużo rzeczy. W zimę, kiedy szybko robi się ciemno, lubię sobie jeszcze zapalić świeczkę i mój must have, czyli robienie sobie czegoś do picia. Zrobiłam ją specjalnie w moim ulubionym kubku z Biedronki, w pszczółki. Dzisiaj piję herbatkę z Ramseya, jabłko z cynamonem, więc jeszcze w takim zimowym klimacie, ale jak widać świeci słońce, więc w ogóle mam takie good vibes only, więc jestem taka bardzo pozytywnie nastawiona do tego journalingu. Nigdy go nie robię na siłę. To nie jest tak, że piszę w nim codziennie, jeżeli nie czuję takiej potrzeby, no to tego nie robię. Czasem jak coś się wydarzy fajnego w ciągu dnia albo przykrego, to lubię sobie wziąć zeszyt i zapisać, jak się czuję, jakieś moje przemyślenia, więc nie trzymam się jakichś zasad i robię to intuicyjnie, jak ja się czuję. I to, co ja Wam dzisiaj pokazuję, to jest tylko inspiracja, więc wiem, że nie każdemu może się to sprawdzić, ale może dzięki mnie spróbujecie w ogóle jakiś journaling, więc pamiętajcie dostosować to pod siebie. I jeszcze moja taka główna porada odnośnie journalingu: nie bójcie się być szczerzy sami ze sobą. Ten zeszyt to jest tylko wasz zeszyt i to od Was zależy, jak go prowadzicie. Nie bójcie się przelewać faktycznie waszych emocji na kartkę. To ma Wam pomóc poczuć się lepiej. Także jeżeli byście sami siebie oszukiwali, no to jakby to nie ma sensu. Ja mam takie podejście, że ufam temu, że nikt tego zeszytu nigdy nie będzie trzymał. Mogę w nim zapisać wszystko, dosłownie wszystko. I nie wiem, co bym zrobiła, gdyby ktoś się dorwał do tego zeszytu, wolę w ogóle o tym nie myśleć, ale jestem tam szczera w stu procentach zawsze. Bardzo polecam naprawdę przelewać takie czyste wasze myśli. Jeżeli czujecie się gorzej, to nie pisać o tym, że czujecie się super, tylko faktycznie, dlaczego czujecie się źle. I na przykład możecie sobie zapisać pomysły, dobra, co mogę zrobić, żeby poczuć się lepiej. Dobra, trochę się rozgadałam, ale przejdziemy do podsumowania kwietnia i rozplanowania maja. Więc co robię najpierw? Cofam się do strony, w którym rozplanowałam sobie początek miesiąca, czyli początek kwietnia, gdzie zapisałam sobie cele, co zrobię, żeby je osiągnąć i za co jestem wdzięczna i jakieś tam pozytywne afirmacje. Moimi celami była udana rekrutacja na Erasmusa w Polonii. I to jest taki spoiler, bo wyjeżdżam na Erasmusa i właśnie przed chwilą się dowiedziałam, kiedy to nagrywam, jest końcówka kwietnia, także jakby mogę sobie odhaczyć ten cel. Kiedyś o tym powiem więcej, ale jeżeli to oglądacie, no to niektórzy teraz będą wiedzieć, że Erasmus będzie miał miejsce. Dalej, naprawa relacji z jedzeniem, jedzenie intuicyjne. Czy to mi wyszło? Nie jestem pewna, miałam wzloty i upadki i nie chcę za dużo mówić o moim recovery w tym momencie, dlatego przejdziemy do kolejnego celu, czyli przeczytać dwie książki. Udało mi się przeczytać dwie książki, także też sobie to odhaczyłam. Ogarnąć jeden wyjazd za granicę, to też się udało. Za tydzień, kiedy będzie majówka, jedę do Berlina na koncert z moją przyjaciółką.
I regularne picie wody. Czy to mi się udało? Tak średnio, więc jeżeli widzicie, nie zawsze udaje mi się osiągnąć cel, który sobie wyznaczyłam. Nie ma w tym nic złego, jeżeli coś Wam nie wyjdzie, warto jest zreflektować się na tym i pomyśleć, co możecie zrobić, żeby w kolejnym miesiącu Wam wyszło. I napisałam sobie, jakie osiągnę i tutaj rozpisałam sobie, żeby oddawać papiery w pierwszym terminie na rekrutację, czytać rano zamiast telefonu i to mi się bardzo sprawdziło, bo przestałam sięgać rano aż tak po telefon i rano zamiast przeglądania Instagrama starałam się chwycić po książkę i przeczytać chociaż dziesięć stron, jakiś rozdział, tak żeby zacząć dzień nie od telefonu, a od czegoś innego. I teraz przejdziemy sobie na nową kartkę i przygotuję sobie taki fajny nagłówek. Możecie to robić aesthetic, jakoś tak ładnie, jak chcecie używać jakichś fajnych czcionek, więc sobie zrobię rozkładówkę na maj. Zrobiłam taki bąbelkowy efekt i zanim zacznę planować nowy miesiąc, zrobię sobie takie podsumowanie zeszłego miesiąca. Użyję sobie formułek z Pinteresta, tak myślę. Pinterest to jest skarbnica wiedzy, jeżeli chodzi o journaling, jakieś pomysły na czcionki. To jest moja ulubiona aplikacja i spędzam na niej zdecydowanie za dużo czasu. Możecie robić to razem ze mną, czyli sobie zapiszecie, jak Wam minął ten miesiąc, jak się czuliście, wyrzućcie z siebie te wszystkie emocje, co tkwiliście w sobie cały miesiąc. Ja zazwyczaj piszę sobie po angielsku, nie wiem, jakoś tak mi po prostu łatwiej i dzięki temu też szkolę swój język. Czasem jak mam ochotę, piszę po polsku, ale to naprawdę zależy od dnia. Pokazałam Wam formułki, które wybrałam. Jest to, czego się nauczyłeś w tym miesiącu, jakie cele osiągnęłam, z czego jestem dumna, Energy Givers and Takers from April, czyli jakby co mi dawało energię, a co mi ją zabrało, najlepsze wspomnienie z tego miesiąca. Moja strona z formułkami na temat kwietnia gotowa i teraz wypiszę sobie cele na maj. Wraz z majem rusza na moim Instagramie wyzwanie czterdzieści pięć dni lepszej wersji mnie, gdzie wstawiłam post ze wszystkimi zasadami. Jest to wyzwanie, które ma poprawić jakość naszego życia, nowe nawyki, nowe cele, więc jeżeli potrzebujecie trochę motywacji, no to zapraszam. Ja postaram się go zrobić w trakcie sesji przygotowania do egzaminów, także wydaje mi się, że każdy może znaleźć na to czas, ale teraz napiszę sobie cele. Jeżeli wyznaczacie sobie takie cele tygodniowe, miesięczne, to pamiętajcie, że powinny one być realistyczne. Napiszcie sobie takie bardziej wymagające, ale też takie mniej wymagające, które są do zrealizowania. Wiecie, że możecie je zrobić. Przykładowo, w ostatnim miesiącu chciałam regularnie pić wodę i nie udało mi się to, dlatego ponownie zapiszę sobie to w celach na maj. Chodzi mi o to, żeby zapisywać sobie jakieś nowe nawyki, rzeczy, które chcecie zrobić, ale równocześnie don't be so hard on yourself. Nie wywierajcie na sobie za dużej presji, żeby nie czuć się przytłoczonym ilością celów. I tak samo, jeżeli nie uda wam się osiągnąć jakiegoś celu, to nie traktujcie to jako porażki, tylko jakąś taką rzecz do przepracowania i wyciągnięcia z niej wniosków. Zaczęłam też częściej chodzić na siłownię i zauważyłam, że mam dosyć spięte mięśnie, więc chciałabym się częściej rozciągać. I tutaj mogłabym sobie napisać codzienne rozciąganie, ale ja aktualnie tego nie robię codziennie, nie robię tego nawet pięć razy w tygodniu, dlatego zapiszę sobie dwa rozciągania w tygodniu. Ale jeżeli to mi wyjdzie w maju, te dwa razy w tygodniu, to na przykład w czerwcu zapiszę sobie cztery razy w tygodniu, żeby podwyższyć tę poprzeczkę I dążyć do mojego głównego celu, jakim jest codzienne rozciąganie, albo tam sześć siedem razy w tygodniu, ale właśnie staram się dążyć do takich większych celów małymi kroczkami. Ja lubię, kiedy dużo się dzieje w moim życiu, często wywieram na sobie za dużo presji, że nic nie robię, że robię za mało, że jestem niewystarczająca, a jak na kartce zapiszę sobie takie małe cele i je odhaczę, to czuję taką satysfakcję i jestem z siebie dumna, że udało mi się coś zrobić. To jest dosyć skomplikowany temat i cały czas z tym walczę. I na tej samej zasadzie mogą działać na przykład treningi. Jeżeli w ogóle nie ćwiczycie, no to ciężko będzie Wam się przestawić na treningi pięć razy w tygodniu. Na początku postarajcie się wprowadzić to w nawyk dwa, trzy razy w tygodniu, albo dwa razy w tygodniu plus jakiś spacer. I tak małymi kroczkami polubić to, żeby to była przyjemność, a nie obowiązek. Następnie wpiszę sobie dbanie o rutynę snu. Jak już wiecie, sen jest bardzo ważny, czy to jeżeli chodzi o regenerację mięśni, czy to o nasze samopoczucie. Posiadanie takiego dobrego zegaru biologicznego naprawdę pozytywnie wpływa na życie. Ja przystosowałam się, że chodzę spać dwudziesta trzecia, dwudziesta druga, coś w tym stylu, żeby wstać wcześniej rano o szóstej. Wtedy dobrze wykorzystać dzień, bo ja jestem najbardziej produktywna rano. Także jeżeli wieczorem siedzę na TikToku do jakiejś północy, no to rano czuję się taka niewyspana, przytłoczona i tak dalej. A jeżeli zadbam o te siedem osiem godzin snu, przed snem w ogóle mniej używam social mediów, tylko czytam książkę, to jakość mojego snu i potem jakość dnia jest o wiele lepsza. Także cały czas chciałabym o to zadbać, przez to, że mam studia dzienne. Znalazłam sobie taką moją rutynę, ale wy sami musicie siebie poznać, bo ja przez to, że wstaję rano, wieczorem w ogóle nie potrafię nic zrobić, ale te najtrudniejsze rzeczy albo jakieś treningi wolę robić rano. No i w maju głównie będę się uczyć, ponieważ zbliża mi się sesja, więc moim celem będzie regularna nauka, ale równocześnie znajdowanie czasu na self-care. Żeby dobrze się przygotować na sesję, chcę być na bieżąco z notatkami, ale właśnie wieczorem zrobić sobie jakąś maseczkę, usiąść z książką, żeby moje życie nie kręciło się tylko wokół social mediów, pracy i nauki, żeby właśnie też dbać o moje zdrowie psychiczne, żeby nie czuć się przytłoczona tymi obowiązkami. Także to są moje takie cztery główne cele, które sobie rozłożyłam, opowiedziałam Wam o nich. Dopiszę sobie jeszcze jakieś takie związane z social mediami, czyli na przykład ile chciałabym pod koniec miesiąca mieć subskrypcji, followersów na Instagramie. Jest to coś, co daje mi satysfakcję. Często nie doceniam i porównuję się do innych twórców i nie zauważam tego, że ja robię progres, więc jeszcze sobie dopiszę kilka celów, ale zostawię je dla siebie. Ale właśnie te cele to jest taka moja motywacja, bo wypisując cele musicie wiedzieć, dlaczego wy chcecie je mieć, dlaczego chcecie się dobrze uczyć, żeby, nie wiem, dostać stypendium, wyjechać na wymianę. Jakby musicie znaleźć swoje dlaczego i wtedy będziecie mieli więcej motywacji, żeby te cele osiągnąć. Ale dla mnie bardzo ważne jest takie why i to wy musicie porozmawiać samym ze sobą, co chcecie osiągnąć, ale posiadanie celów, takiego punktu, do którego chcecie dążyć, jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o motywację. I wiedziałam, mogłam o tym gadać godzinami, ale musicie znaleźć ten taki swój punkt, do którego chcecie dążyć. Ale na ten moment, co teraz chcę osiągnąć, do czego teraz dążę. Ale bez celów, bez takiej dyscypliny kiepsko będzie z motywacją, no bo jeżeli nie wiecie, do czego chcecie dążyć, nie macie żadnego takiego krótkoterminowego ani długoterminowego celu, no to ciężej będzie Wam się zmotywować. Pod moimi celami zapisuję sobie taką formułkę jak How do you want to feel? I tu może powiem nieco o mojej manifestacji, jak afirmuję, jak manifestuję. I ja kiedyś byłam bardziej wkręcona w manifestację, bardziej tym wszystkim się interesowałam. Teraz wiem, że umiem przyciągać rzeczy, Poprzez moją pracę, wiarę w siebie, cały czas mam problem z takim dowartościowaniem siebie, dlatego pomagają mi afirmacje, ale nie takie kocham swoje ciało, jestem super, wiedza przychodzi do mnie z łatwością, tylko tak bardzo realistycznie mówię sobie, piszę sobie albo słucham jakichś takich fajnych piosenek. Tutaj nad biurkiem mam na przykład kilka reminderów dla mnie, czyli na przykład today is a new start, you are loved, you do your best, so be kind to yourself. Dla mnie takie właśnie zaakceptowanie porażek, mówienie sobie, że jestem tylko człowiekiem, nie robotem, mam prawo popełniać błędy, ale jeżeli chodzi o manifestację, to przestałam sobie zapisywać, chcę dostać się na Erasmusa, chcę dobrze się uczyć, tylko takie chęci zmieniam na czyny. Będę dobrze się uczyć. W ogóle zdałam już sesję w czasie przeszłym. Zamiast mówienia chcę traktować siebie lepiej, mówię sobie albo zapisuję sobie, będę traktować siebie lepiej. Teraz, how do you want to feel? Chcę się czuć dobrze sama ze sobą, czyli co napiszę? Będę traktowała siebie jak najlepszą przyjaciółkę. Zabiorę siebie na kawę, kupię sobie kwiatki, pójdę na spacer, poczytam książkę w parku i tak dalej, i tak dalej, że jakby zapisuję sobie rzeczy, które chciałabym zrobić, emocje, jakie będą mi towarzyszyć w tym momencie. I ja przez to, że podejmuję te cele, zapisuję sobie to na kartce, widzę to. Dzisiaj zrobię to, żeby przybliżyć się do mojego celu. Skupiam się na teraźniejszości i wiem, że niektórych może to denerwować, że cały czas mówię skupcie się na teraźniejszości, na tym, co jest tu i teraz, ale nawet nie wiecie, jak mi to zmieniło myślenie. Przestałam tak myśleć zero-jedynkowo, tylko właśnie takie, co chcę dzisiaj zrobić, kilka rzeczy. Może zrobić sobie takie time blocking, kiedy faktycznie mam dużo rzeczy, ale jakby nie myślę o tym, co będzie za pół roku. No chyba, że mam jakiś plan podróżniczy, to inaczej. Ale nie myślę o tym, jak się będę czuła za pół roku. Albo okej, za pół roku będę taką i taką osobą. Ja rok temu nie wiedziałam, że ja nadal będę nagrywać, że pojadę do Londynu, że pojadę do Mediolanu, Kopenhagi, że dostanę się na Erasmusa, że w ogóle zrezygnuję z jednych studiów. Tak samo możemy mówić o tym, jak nas zamknęli w dwa tysiące dwudziestym w domu. Nikt się tego nie spodziewał. Mieliśmy plany na dwa tysiące dwudziesty rok i niestety wydarzyły się rzeczy, na które nie mieliśmy wpływu, dlatego nie warto czekać, aż coś do nas przyjdzie i tylko sobie zapisywać, jakby samo zapisanie, takie manifestacje, tylko trzeba podejmować akcje, robić rzeczy, które będą nas zbliżać do swoich celów. Czyli dla mnie życie teraźniejszością polega na tym, że ja nie czekam na odpowiedni moment, kiedy będę gotowa, żeby coś zrobić. Nie warto czekać na odpowiedni moment, bo ten moment nigdy nie przyjdzie. Dla mnie jednym z takich ważniejszych wydarzeń, które utwierdziło mnie w tej myśli, to była moja choroba, kiedy mówiłam, okej, od jutra zacznę jeść więcej, od jutra zajmę się tym. I ja to sobie odkładałam i ta choroba prawie mnie zniszczyła. A wystarczyło być świadomym, szczerym ze sobą, nie czekać na jutro, tylko teraz zacząć działać, jakby teraz podjąć kroki, które pozwolą naprawić mi relację z jedzeniem, które pozwolą mi odzyskać siły. Albo jeżeli chodzi o studia, czekałam pół roku na to, czy je polubię, wiedząc, że ich nie polubię. Nie ma sensu czekać. Czas leci tak szybko, że zanim się obudzę, będę już na licencjacie i będę czuła się beznadziejnie, że zostałam na tych studiach. Dlatego zapisuję sobie how do you want to feel. Będę traktować siebie dobrze. Zamieńmy takie I want na I will. I w ogóle troszkę się stresuję tym filmem, ale mocno się przed wami otwieram i chciałam, żeby to był taki luźny film, gdzie razem z wami mogę sobie przemyśleć, albo właśnie zapiszę sobie rzeczy, jakbym chciała, chciała czuć i do tego zapiszę sobie jakieś afirmacje i pozytywny cytat.
Troszkę się rozgadałam na ten temat, ale jest to coś, co bardzo mnie ciekawi. Jak mówiłam, uwielbiam prowadzić pamiętniki, różnego typu zeszyty i lubię mieć to zapisane gdzieś na kartce. Jednak nawet jeżeli chodzi o planowanie czasu, to pomimo tego, że używam Notion, jakiś kalendarz Google, to uwielbiam papierowe planery, bullet journale i tak dalej, i tak dalej. Także mam nadzieję, że zainspirowałam kogoś, żeby zreflektować się na poprzednim miesiącu i w ogóle dajcie znać, co myślicie o takiej serii Journal with Me. Pamiętajcie, że to jest tylko inspiracja, każdemu sprawdza się co innego. Nie musicie robić tego aesthetic, możecie to prowadzić właśnie w Notion, w notatkach w telefonie. Jakby dostosujcie to wszystko pod siebie. To wam ma się to sprawdzać, to wam ma to sprawiać przyjemność. Nie robię tego codziennie, nie zmuszam się do tego, piszę, kiedy czuję taką potrzebę, ale testujcie, nie bójcie się próbować, więc czekam na wasz feedback, dajcie znać, co myślicie o takiej serii i w ogóle o takiej luźniejszej formie filmików. Jeżeli on ci się spodobał, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz łapkę w górę i subskrypcję. Zapraszam na mojego Instagrama i TikToka po więcej motywacji, przepisów. I jak mówiłam, ruszamy z wyzwaniem na maj, więc jestem mega podekscytowana i w ogóle wreszcie czuję, że żyję wiosna, lato, słońce, to jest to, czego potrzebowałam, to jest to, czego mi brakowało. Także przysyłam wam bardzo dużo energii. Dziękuję wam, że jesteście. Widzimy się niedługo. <laughs>